Wprawdzie to nic dziwnego, że pod koniec grudnia zima zwykła otulać swoją białą szatą Beskidy. Ale w ostatnich latach chimeryczna i niestabilna zima w połączeniu z turystycznym bezruchem spowodowanym pandemią spędzała sen z powiek właścicielom hoteli, pensjonatów i wyciągów narciarskich. Proste wyciągi orczykowe, czy tak zwane wyrwirączki zostały zamienione na nowoczesne wagoniki, kanapy i gondole. Nie znaczy to, że niektóre, jakby się mogło wydawać, najprostsze rozwiązania odeszły w niepamięć, lecz nadal cieszą się niesłabnącym powodzeniem. Najlepiej widać to na jednym z najchętniej odwiedzanych stoków narciarskich, jakim niewątpliwie jest Biały Krzyż. To właśnie tutaj, pod okiem profesjonalnych instruktorów, maluchy zdobywają pierwsze szlify narciarskie. Czy spragnionym tej formy aktywnej rekreacji turystom konieczność spędzenia części czasu w drogowych korkach stanowiących odwieczny problem nie tylko Szczyrku, szusowanie po doskonale przygotowanych trasach zrekompensuje chwilowe zniecierpliwienie? Przekonać się możemy, odwiedzając tą piękną i gościnną miejscowość.